No to owsik, dalej. Owsik. Ty, a dawaj może bulety minutowe.
Dobra. Już koniec
Ty bulety dawaj spróbuj, ciekawe czy też tiki będziesz miał.
to jest part.
Owsik, klikaj, graj, graj, k***a, bulety, minutowe partie.
Co?
Graj, k***a, graj, o tam guzik, graj. Owsik, no weź, k***a, kontaktuj.
Gdzie k***a?
No graj pod guzikiem czeską, k***a, no wielki napis, graj. I taki k***a facet co pionka przesuwa łapą. Znaczy bez faceta, sama łapa faceta. No k***a, guzik graj, no owsik po lewo. Albo nowa partia, k***a, nie wiem, masz... Nie 10 minut minutową, k***a, będziesz. Nowa partia, kliknij, że to pojebańcu. I tutaj i k***a bulet.
O! Minutę?
Tak, oto, oto. I graj.
O k***a!
Dawaj buleta.
Nie, to będzie pojebane!
Dawaj, o k***a, owsik, musimy zobaczyć, czy też masz tiki na bulecie. No małpa dałaby radę, ale owsik nie jest małpą. Owsik jest niżej jak małpa. Dawaj, owsiku, to trzeba szybko, k***a.
O! O, poszedł!
Pamiętaj, tiki, tiki co każdy ruch. Bez tików się nie da grać tych buletów. To on się cudem od Szewczyka obronił. Nie ruszaj tego, nie ruszaj tego konia. Nie ruszaj tego konia, choćby nie wiem co, k***a. Owsiki po co, k***a, przecież to piona oddaje. Pion z G i z B jest najsłabszym pionem.
Czekaj, on zaczyna się. Myśli? Kurwa!
Na widły się ładuje.
Nie!
Goniec, k***a, E3! Szybko, goniec E3, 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 czarnopolowy na E3! Nad króla, nad króla, k***a, E3! Owsik E3 tutaj, no! No ja pierdolę. Nie, chociaż czekaj, to sobie chuj jest. Tam k***a koń to zbije, co ja też mu pierdolę. A co bulety, to tam chuj. Tutaj on też nie myśli, ten przeciwnik. No czasami mi też się pojebie, ale to nic, to przez szachy dla debili. Mi się łeb degraduje.
Czekaj! Co on
Owsik. Nie. Owsik. No gońca było bić!
Nie! Mogę go zbić!
<laughs> Owsik, debilu!
Mogę go kurwa zbić!
No mogłeś, k***a, czegoś wziąć do przodu, to pociągnął. Znaczy pociągnął. Owsik, owsik.
No i chuj. No i chuj. No i chuj. Będę ryzykować!
Owsik. Dobrze! I koniec czasu. Dawaj kolejną. Graj te bulety, może se coś tam poradzisz jak raz.
Nie.
Czasem wygrasz psim swędem. Na 100 elo na bulecie chodzi o to, żeby jak najszybciej się ruszać. To nie chodzi o to, żeby dać mata, bo to nikt tego nie potrafi.
Dobra, jakiś Chińczyk.
Jaki Chińczyk to Hindus, kurwa. Ja p***le. <laughs> Jakiś Chińczyk. Jebany ignorant.
No widać, że się nie zna się na geografii.
No, Owsik to kretyn. Owsik, czym się różni Tajwan od Chińskiej Republiki Ludowej?
Ale teraz nie mam jak.
No dobra, to jest minutowa. On ledwo myśli, kurwa, na szachownicy. A co jeszcze, że na pytanie odpowiadał. No już koń podjebany. Owsiku, konia broń! Konia broń! A, wsik.
No w dupę tym koniem!
Ja mam okno otwarte, ja tu tiki na Przecież zaraz będę, muszę to zamknąć.
Ostatnie okno, kurwa!
A, wsik. A, wsik.
Oj, kurwa!
A, wsik. A, wsik.
Jednak nie.
A, wsik. A, wsik.
Nie tylko mnie!
A, wsik.
Zaraz kreatura pójdzie w ruch. Ale będzie kreatura w ruch. Zaraz pójdzie.
Ale se plenisz.
Ale kreatura pójdzie w ruch.
To po mongolsku?
W ruch będzie a.
Chyba po mongolsku.
Chyba gada.
Po mongolsku zaczął napisać do nas. A, wsik. A, wsik, a wsik. A, wsik. A, wsik.
I dupa!
Możesz nie bluzgać?
Dupa!
Judasz do nieba nie
No tak.
Dupa!
wpuści! Judasz do nieba nie wpuści!
O!
Kretynie.
Czekaj.
Na czas to wygra kretyn. Szybko ruszaj się, owsiku, byle gdzie. Byle gdzie. Dobrze. Ale laguje ci tą szachownicę, co jest no? A wsik.
Jest! 100 elo! 100 elo mam! Mam 200 elo, kurwa!
No brawo, brawo. Najwyższe elo w historii. Widzisz, jakie fajne te bulety? No nie z tureciakiem jak sam skurwysyn. Owsik to jest naczelny tureciarz.
Czekaj.
Obok Pierożka oczywiście, Pierożek jest największym. Nie analizuj tego, kurwa, dawaj kolejną. Co tam analizować, losowe kurwa ruchy i wygrana czasem. Nie analizuj tego! Owsiku, nowa partia, bo za chwilę kurwa Bełżec spłonie. Najemników wynajmę z Kieleckiego i na świniach pojadą.
Już mi gra... Bania, kurwa, grzeje, nie, pierdolę.
Dawaj nexta, no co cię bania grzeje, kurwa szachownica? A wsik! Buleta odpalaj, kurwa, bo zaraz mnie poniesie.
Dobra. Czekaj.
Owsiku, klukaj tę nową partię. I no roz, kurwa, raus.
Ale mogę...
Raus, kurwa.
Dobra. Mam 120, zajebiście.
Graj.
Dobra.
Graj zwierzaku. A wsik to jest zwierzę, a jego mać.
No rusza się, kurwa, mam ci pomóc ruszyć. Ruszyć się, kurwa, czy mam ci pomóc?
Owsik, weź nie bluzgaj, no chłopcze.
Kurwa.
<laughs> Zobacz.
Co on
<laughs> To jest za ciężkie otwarcie dla Owsika. Owsik też tak czasami gra. Miki tak samo grał na początku. Piony do przodu i niech się dzieje wola boska. Otwarcie debila tak zwane.
Kurwa, już po szachach, kurwa.
No już, kurwa, poczekaj.
Chuj, dobra.
Nie klnij. Wieża kowsik.
Chuj. Chuj.
A bo dobra, w sumie <laughs> dobrze.
Jest!
Kurwa, zakrać się tym koniem jaki asasyn. Bo tutaj element zaskoczenia, no owsik goniec do wzięcia, no. Ale partacz, ale dobra, ma hetmana. Szachy dla debili są niesamowite. Tutaj można poczekać z biciem, odłożyć bicie na później. Tutaj to jest kompletnie inny świat. Inne są zasady na tych szachach. Dlatego szachy dla debili są takie wyśmienite. I znowu koń podjebany. Owsiku, no kurwa, co ty robisz? Gońcem to zasłaniaj, gońcem!
Kurwa, na czas próbuję grać!
Bij, kurwa. Co mam pierdolić?
Ja pierdolę te hetmany i TPT. Ja chcę na czas wygrać.
Wierzę mu bij do Owsik! Jezu, co tu się kurwa tu dzieje?
Ja biję mu wszystkie piony!
No to remis będzie, zbij mu wszystko. Owsik, no ciągnij to kurwa, bo zaraz to czasem przegrasz.
Kurwa! No i chuj.
A ty wolny jesteś, ja p***. Lefreksa masz jak stara baba.
Remis!
Ty, on laga dostał po tym, jak mu Hetmana zbił. On nie wiedział, co się stało przez chwilę.
No tak, no bo to tak działają takie tępe umysły. Jak się stanie coś chaotycznego, coś czego oni nie przewidują, no to nagle się zacinają. Takiego blue screena im wypi***a w mózgu.
Ale przyjebałem raz. Jedną partię, kiedy biłem hetmana. Mogę ruszyć się i dać.
Dobra, Owsik nowa, nie ujadaj.
Dobra. Ostatnia już bitwa, ostatnia bitwa już. Pierdolę.
Jaka ostatnia bitwa to...
Za dużo adrenaliny już.
Graj, Owsiku!
Ostatnia, ja No i spierdoliłem, spierdoliłem to.
Graj!
Na dwa ruchy.
Możesz się opanować?
Albo mogę tak zagrać jak on.
Uwierz mi, to nie... O ja p***ole.
<laughs> Łbem se Łbem jebnij!
Nie gram.
Łbem se jebnij, łbem se jebnij!
Nie gram już to.
Owsik we tak baranka w ścianę.
Kurwa, 200 elo miałem! Miałem kurwa 200 elo!
No. Nie drzyj tej mordy, no.
Weź się kurwa, wycisz mnie!
No to idź wygraj, to odrobisz. Jedna partia cię uratuje.
Nie, proszę, wycisz mnie!
Dawaj ostatnią, no wytrzymasz, k***a, wdech, wydech.
Wycisz mnie!
Wsadź sobie łeb pod wodę.
Wycisz mnie! Proszę! Wycisz mnie!
Nie będę ci...
Na dobra
Owsiku, weź się opanuj, k***a.
Wycisz go. Wycisz go, zobaczymy, co się stanie.
dobra Andrzejowo!
Ja wyciszę streama. Wyciszę, no, wasze... Tylko mnie teraz słychać na streamie. I po co? No tylko mnie słychać na streamie, no k***a. W tym momencie Owsik wyzywa N-wordów, C-wordów i dużo tików jest przy okazji. No, także Owsiku, odciszam streama, koniec k***a tej sielanki, teraz już nie można. A teraz ostatnia partia, odpalaj k***a i no roz.
Dziękuję Andrzej!
Nie ma problemu, Owsiku, dla ciebie prawie wszystko.
O,
Prawie wszystko, bo wszystko to za dużo dla takiego debila.
No gały byś mi nie zrobił.
Owsik, znowu Szewczyk będzie, skup się k***a, skup się! Broń się przed Szewczykiem! Chyba babka mu wbija do pokoju, znowu będzie MMA.
BŻC May.
Nie, to ojciec, to cięższy przeciwnik. Ty chyba go k***a jebią. Znaczy biją. Ale możliwe, że to... Owsik, mówiłem, żebyś się bronił, znowu k***a Szewczyk. Znowu masz to elo. <laughs> Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Ty bardziej z kloaki powstałeś, w rów kloaczny powrócisz.
nie chcę mi się tak grać.
No, Owsik to jest taka k***a jama kloaczna. Mikołaj w takiej mieszka.
Kurwa, dziadek mi się wbił.
Na dole Sławojki.
Ty, dziadek mi się wpierdolił
Dziadek? To ty masz dziadka?
Ty masz dziadka?
i ostatni raz.
Ty, ja myślałem, że on ma babkę i ojca, on jeszcze dziadka ma,
No.
Ja też.
zajebiście.
Kurwa.
Ty, no to nowy NPC ci się odblokował.
Dziadek mi się wpierdolił, mówi ostatni raz, kurwa.
Ale co ostatnio?
Szachy gram, a jak to?
<laughs> Dawaj kolejną, bo to za krótka.
Ostatni raz, bo już...
Dawaj partię!
Nie.
Owsiku, za krótka była partia!
Nie gram.
Ty, Owsika, kogo z rodzin najbardziej lubisz?
To ojca.
Ojca? Czemu ojca?
Kurwa, i przylas ten zboczeniec Netrodal jebany niewyżyty. No syn. A w sumie żadna nowość. Ja już na Andrzejowie miałem wielu takich niewyżytych. Od Tomeczków po te Netrodale. No ale to trzeba mu wybaczyć, to jest ten prawdziwy Netrodal. On taki był.
Nie chce mi się szachy już grać. Aha.
Netrodal to z gołym kutasem popierdolał na streamie.
Albo nie.
Ja pamiętam, było coś takiego.
Dobra, już na czas będę grał. Będę na czas nagrał.
Na czas. O, już czas, ja pierdolę. Ech.
Owsiku, ruszaj się na pałę. Będzie dobrze.
Nie chcę mi się szachy już. Tam dziadka co powinien zrobić.
A co <laughs> to ci dziadek powiedział, żebyś się wylogował?
O, nie, że kurwa ostatni raz, bo kurwa, krzyczałem mocno, kurwa, wiadomo co.
Owsiku. <laughs> No tak, przecież. <laughs> On zaczął tych cemordów wyzywać, jak zbutowałem streama. Ty, to co, dziadek też ma streama, że mu to przeszkadza? Dziadek k***a, streamuje pasjansa tam na dole.
Nie.
Albo na szołapie k***a, z babką się zabawiają.
Dziadek jest C-wordem. Właśnie, może dziadek jest C-wordem, dlatego to tak.
<laughs> Ty właśnie może to dziadka obraża. Ty, twój dziadek był we więźniu? Owsik. Owsik.
Może. Może. Może, ja nie znam.
Czyli był.
Ja pierdolę.
<laughs> Owsik ma dziadka C-Worda. Zajebiste lore. K***a, to mi się podoba. Owsik ma dziadka C-Worda.
Dziadek Owsika to C-word.
No to dobra, zajebiście. Nowy wątek w lorze. Dawno niczego nowego nie było w historii andrzejowskiej. No to mamy teraz nowy dział. Dziadek Owsika był C-Wordem we więźniu.
Dobra, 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 dobra.
Jaką on ma pojebaną rodzinę, ten Owsik.
Ty, dobra, to wymyślamy lora. Trafił do więźnia za alimenty i teraz k***a jeszcze jest C-Wordem, bo tam go jebani, jak trzeba. Ty, chyba żeby zrobić, że majciarzem był. Robimy z niego p***ila. Bo raczej C-wordy to są majciarze zazwyczaj, a nie alimenciarze. To bardziej...
No nie!
Możemy zrobić z niego.
No to wszystko jasne, k***a.
Byłeś W.
<laughs>
Nie, już pierdolę.
Dziadek Owsika <laughs> za majty do więźnia trafił.
Dobra, weź więcej.
Jebany zboczeniec na tle seksualnym. Bieczańska afera p***lska. Znaczy no, Bieczańska to jest z Tomkiem.
Bełżcowa, nie Bieczańska.
To Bełżyczańska. Nie, Bełżycka to Bełżyca, to jest Bełżec. Bełżecka?
Bełżcowa, Bełżcowa.
Tego się nie da odmienić, Bełżec.
Bełżcowa dobrze brzmi. Znaczy nie brzmi dobrze, ale...
Bełżyczańska. Kurwa, nie wiem, p***le tą jego wiochę. To jakaś kurwa dziura zapadła, tego nawet się odmienić nie da.
Afera w Bełżcu.
Bełżecka chyba dobrze, no.
Czekaj.
Bełżec, no to bełżecka afera. A to by wychodziło. Owsik, jak się tą twoją wiochę odmienia? Odmień Bełżec przez przypadki.
Kogo ty się pytasz?
Owsiku, Bełżec przez przypadki odmieniaj.
Spokój, zagrzałem się, no Maja mi się zagrzała.
No, bania mi się zagrzała.